Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Wtorek, 29 sierpnia 1944 roku. Powstania, dzień 29. Naloty bombowców niemieckich na Stare Miasto powtarzają się co kilkanaście minut. Artyleria nieprzyjaciela burzy zakłady Fiata przy ulicy Sapieżyńskiej i kościół Najświętszej Marii Panny, którego ruiny przechodzą następnie kilkakrotnie z rąk do rąk, pozostając wieczorem po stronie niemieckiej. Oddziały batalionu Zośka pod dowództwem kapitana Ryszarda Białousa Jerzego i Czata pod dowództwem majora Tadeusza Rungego Witolda utrzymały kosztem ciężkich strat zburzone budynki zakładów Fiata, gdzie w schronach przebywało wielu ludzi. Nieprzyjaciel opanowuje natomiast rejon pomiędzy ulicami Wójtowską, Zakroczymską i Przyrynkiem. Na miejscu wymordowano tu następnie część starców i ludzi kalekich z przytułku świętego Stanisława na Przyrynku i ze zbombardowanego schroniska miejskiego. Resztki zgrupowania kapitana Konopackiego Trzaski wraz z oddziałem AL porucznika Rozłubierskiego Gustawa utrzymują pozycję na Starej i Brzozowej. Niemcy poszerzają jednak swój stan posiadania na placu teatralnym, gdzie wdzierają się do części ratusza, pałacu Blanka i klasztoru kanoniczek. Zdołano natomiast odeprzeć ataki na Bielańską, obronić pasaż Simonsa i szkołę przy Nalewkach 2A. Z zajętych domów na obrzeżu dzielnicy staromiejskiej ludność usuwana jest brutalnie, towarzyszą temu mordy i gwałty. W budynku szkolnym przy parku Traugutta, a następnie na posesji w garbarni Pfeifra na Woli przeprowadzane są nadal selekcje wśród ludności zagarniętej na Starym Mieście. Ludzi starych i chorych czeka egzekucja na posesji Okopowa 59. Dowódca Grupy Północ, pułkownik Ziemski Wachnowski, melduje swym zwierzchnikom.
29 sierpnia, godzina 15. 29 dzień walki. Brak żywności, częściowo wody. Złe warunki sanitarne, czerwonka i małe widoki na szybką pomoc stwarzają bardzo przykry nastrój poprawiający się z chwilą usłyszenia najdrobniejszej lepszej nowiny.
Według obserwacji stwierdzono ogień artylerii sowieckiej w ciągu nocy i rana dnia 29 bieżącego miesiąca z kierunku wschodniego i południowo-wschodniego Wawer. Huk dział wywołał duże zadowolenie wśród żołnierzy i cywilów. Dowódca grupy Północ Wachnowski, pułkownik.
W Śródmieściu w nocy z poniedziałku 28 na wtorek 29 sierpnia kompania kapitana Bolesława Kontryma, pseudonim Żmudzin, powstrzymuje skutecznie silne natarcia niemieckie z terenu Ogrodu Saskiego na linię ulicy Królewskiej. W ciągu dnia 29 sierpnia część Śródmieścia i Powiśla ostrzeliwana jest silnie ogniem artylerii. Płoną domy na ulicach Furmańskiej, Browarnej i Leszczyńskiej. Po raz pierwszy od wielu dni Mokotów stał się tego dnia miejscem szczególnie dotkliwych strat. Dotyczyły one osób bezbronnych, bowiem bomby z samolotów nurkujących i pociski artylerii uderzyły w zabudowania szpitala Elżbietanek przy ulicy Goszczyńskiego, oznaczone zresztą wyraźnie symbolem Czerwonego Krzyża. Ginie tu wielu rannych oraz część personelu sanitarnego. Nowe zniszczenia i pożary powstały też na ulicach Malczewskiego, Tynieckiej, Kazimierzowskiej, Bałuckiego. Wydarzenia 29 sierpnia na Mokotowie wyraziście zapisały się w pamięci wielu ludzi. Opowiada Jan Józef Lipski, dziś doktor habilitowany, historyk literatury i krytyk, wówczas 18-letni strzelec Grabie z kompanii B1 pułku AK Baszta.
Spośród wszystkich akcji, w których brałem udział, a brałem udział we wszystkich akcjach bojowych mojej kompanii, aż do dnia 25 września, kiedy mój pluton został zupełnie rozbity, to znaczy sami zabici bądź ranni. Bardziej sobie cenię jednak akcję niebojową, tylko ewakuację szpitala Elżbietanek, a wynika to być może z mojego charakteru, że bardziej mi odpowiada ratowanie ludzi niż strzelanie czy rzucanie granatami. Było to 29 sierpnia. Władze szpitalne, władze akowskie doszły do wniosku, że należy szpital zgodnie z konwencjami międzynarodowymi wyraźnie oznakować znakami Czerwonego Krzyża na dachu. I spowodowało to natychmiastowe bombardowanie szpitala. Bombardowały zarówno sztukasy, czyli nurkujące samoloty bojowe, jak również na szpital skierowano bardzo silny ostrzał broni rakietowej, to wtedy nazywaliśmy krowami albo szafami. Wielkie pociski wypełnione albo materiałem wybuchowym albo płynem łatwopalnym. I szpital wkrótce zaczął płonąć. Górne piętra zaczęły się kruszyć od wybuchów, mimo że była to silna konstrukcja tego szpitala. Okazało się, że trzeba natychmiast szpital ewakuować. Mój pluton został skierowany do akcji ratunkowej. Była to jedna z cięższych akcji, które przeżywałem w powstaniu, gdyż trzeba było z noszami najpierw wskakiwać w ten dosłownie gotujący się teren, na którym bez chwili przerwy prawie wybuchały w jakimś miejscu pociski, a grupy ewakuujące były z broni pokładowej ostrzeliwane przez samoloty. Wskakiwało się z noszami do piwnic. Do piwnic noszono rannych, ładowało się rannego na nosze. No i trzeba było jakoś, wyczekując tę chwilę, kiedy już było po salwie i kiedy pociski już wybuchły, wyskoczyć jak najszybciej, przebiec w rejon jakiś bezpieczniejszy. Niestety było dużo rannych i dużo zabitych. No a w dodatku jeszcze chcieliśmy zachować pewne takie reguły po prostu ludzkie wobec tych rannych. Nosze zawsze nad jezdnię wystają, mają nóżki. W momencie, gdy słychać było nadlatujący pocisk, to wówczas nie kładliśmy się obok noszy, żeby nie być niżej niż ranny, raczej go osłanialiśmy, klęcząc przy noszach, by ranny nie czuł się gorzej w tej sytuacji niż my i tak ruszać się nie mógł. Tak się złożyło, że w te nosze, z którymi ja biegałem, żaden z kolegów nie oberwał. Mieliśmy rannych w plutonie. Szczęśliwie nikt nie zginął, niektórzy byli poważnie ranni. A to, co widziałem, były to rzeczy czasami okropne, szczególnie ludzie palący się przy wybuchu pocisków wypełnionych płynem samozapalnym. To widok takich płonących pochodni zawsze jest najbardziej deprymujący ze wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Z ludzi, którzy tam brali udział w tej akcji, najbardziej zapamiętałem, jego się najłatwiej zauważało ze względu na rangę, niezwykle bohaterskiego profesora Lota, który był komendantem służby sanitarnej AK na Mokotowie, był w randze pułkownika. On już dawniej był, w roku 1920 był w służbie sanitarnej Wojska Polskiego. Był to człowiek niezwykle bohaterski. Muszę powiedzieć, że gdyby nie jego niezwykłe opanowanie, energia, umiejętność organizowania tego całego ruchu, jego wielki autorytet, który po prostu bił z niego, wszyscy bez żadnych wątpliwości wykonywali natychmiast wszystkie jego polecenia. A było to w sytuacji, gdy niestety komendant tego szpitala jakoś się zgubił w tym wszystkim i nie mógł sobie dać rady. Myślę, że wszyscy, którzy w tej ewakuacji brali udział, to w szczególności profesora pułkownika Lota zapamiętali. Niestety niedużo przeżył tę ewakuację tego szpitala. Wszystko inne, co poza tym w powstaniu przeżywałem, wydaje mi się, jakoś mimo wszystko mniej ważne. Wtedy akurat ratowałem ludzi i to, jak mówię, najbardziej mi zawsze odpowiadało w życiu.
Tymczasem na Dolnym Mokotowie oddziały batalionu Oaza oraz resztki batalionu Jeleń pod dowództwem Lecha Głuchowskiego, pseudonim Jeżycki, toczą 29 sierpnia ciężką walkę na Sadybie. Odcinek pomiędzy klasztorem Nazaretanek a ulicą Chełmską broniony jest przez oddziały porucznika Chyczewskiego, pseudonim Gustaw, poprzednio obrońcy Ochoty, przybyłego przed 10 dniami z lasów kabackich na Sadybę. Szef hitlerowskich oddziałów do zwalczania partyzantów SS Obergruppenführer generał policji Erich von dem Bach przedstawia 29 sierpnia dowódcy 9. Armii Niemieckiej generałowi von Formanowi następujący raport.
Ostateczne stłumienie Powstania Warszawskiego zależy w istocie od utrzymania odpowiedniego stanu liczebnego piechoty zdolnej do natarcia. Na skutek stopniowego tylko sprowadzania sił nacierających są do dyspozycji 3 oddziały w sile pułków i 4 bataliony pionierów. Wszystkie inne sprowadzone oddziały były niezdolne do walk ulicznych i do natarcia wobec niedostatecznego wyposażenia i wyszkolenia. Mogły więc być użyte tylko do zabezpieczenia zajętych bloków. Wszystkie siły nacierające przeciwko Warszawie miały do 28 sierpnia wieczorem następujące straty: 91 oficerów, 3770 podoficerów i szeregowców, przeważnie z wymienionych oddziałów grenadierów i pionierów. W prowadzonej dzień po dniu od bloku do bloku walce na Starym Mieście straty własne wynoszą przeciętnie około 150 ludzi dziennie. Związane z tym osłabienie frontu na innym miejscu w celu uzupełnienia oddziałów nacierających doprowadziło na południu Mokotów i na północy Żoliborz do tego, że nieprzyjaciel odważył się przejść do ataków, przy czym mogą one jeszcze dotychczas być odpierane, lecz częściowo już dopiero przez przeciwuderzenia. Dla szybkiego zgniecenia i usunięcia tego niebezpiecznego ogniska na tyłach ciężko walczących oddziałów frontowych jest konieczne sprowadzenie grupy bojowej w sile dywizji z wyszkolonym i doświadczonym dowództwem i żołnierzami, a nie powstałej z pomieszanych przygodnie oddziałów.